Piękny Nissan Juke z 2011 roku z silnikiem benzynowym, z turbiną o mocy 190 koni mechanicznych. Bardzo dynamiczny samochód, pozwoli naprawdę na dynamiczne przyspieszanie i bardzo fajną, elastyczną jazdę. Samochód został przygotowany do sprzedaży dzięki firmie Wyligany.pl Auto Detailing Poznań. Została przeprowadzona korekta lakieru. Jak widzicie, ten lakier jest naprawdę w świetnym stanie. Został on wypolerowany, zabezpieczony powłoką 6-miesięczną i dzięki temu prezentuje się tak jak na zamieszczonym materiale. Jeżeli chodzi o stan mechaniczny tego auta, nie mamy zastrzeżeń, auto jest sprawne. Standardowo udzielimy na ten samochód półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów z możliwością rozszerzenia oraz przedłużenia. Zaraz Wam zaprezentuję wnętrze tego samochodu oraz wyposażenie, bo całkiem ciekawy egzemplarz nam się trafił. Wyposażeniowo auto wypada całkiem przyzwoicie. Mamy wielofunkcyjną kierownicę, dołożony system multimedialny z Androidem, automatyczną klimatyzację, podgrzewane fotele, oczywiście elektryczne szyby, elektrycznie regulowane, podgrzewane oraz składane lusterka. System multimedialny pozwala na obsługę m.in. Google Maps oraz innych nawigacji oraz innych aplikacji, z których można korzystać na Androidzie. Tak się prezentuje tylna kanapa. Myślę, że auto jest świetnym rozwiązaniem dla kogoś, kto potrzebuje ciekawy samochód, niekoniecznie duży, ale jednocześnie z bardzo elastycznym i dynamicznym silnikiem. Podejrzewam, że jeżeli o moc chodzi, to może zawstydzić nie jeden dużo większy samochód. Zapraszam na oględziny oraz jazdę próbną prezentowanym egzemplarzem. Auto bardzo ciekawe. Pamiętajcie, że przyjmujemy auta w rozliczeniu i co najważniejsze, skupujemy samochody za gotówkę. Jeżeli macie jakikolwiek samochód na sprzedaż, zapraszam do kontaktu, płacimy gotówką, tak naprawdę od ręki. Serdecznie zapraszam do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco z tematami motoryzacyjnymi, z autami, które tutaj dodajemy.